Przygody barda Michałka. Tak zaczyna się historia barda Michałka. Pewnego dnia postanowił opuścić swoją wioskę, wziął więc lutnię i wyruszył w poszukiwaniu natchnienia i przygody. Szedł długo i bolały go już giry, kiedy ujrzał przed sobą karczmę. I choć Michałek nie był zbyt rozgarnięty, to wiedział jedno. To w karczmie zaczyna się kariera barda. Postanowił wejść do środka. Hopla w przygodę, pomyślał. I tak zrobił, gdyby tylko wiedział, w co się wpakuje. Takie miejsca to wręcz istna wylęgarnia wszelkiego rodzaju zakapiorów. I tu nie było inaczej. Michałek uśmiechnął się tylko do tubylców i prędko poszedł w kierunku karczmarza. Michałek zapytał się karczmarza, czy mógłby wydusić z siebie kilka pieśni. Karczmarz miał dla niego niespodziankę. Dziś wieczór odbywał się konkurs bardów, a na scenie rozgrzewał się on. Dziwne pozy, perfumy tak mocne, że zapach tutejszych pijaczków jest już niewyczuwalny. Fryzura sztywna tak bardzo, że chyba tylko czary mogłyby to uczynić. Któż to jest? Czy to facet? Czy kobita? To był on, tutejsza gwiazda. Dawidek Wysiadło. Ulubieniec wszystkich bandziorów w promieniu 10 wsi, bawidamek i lokalny buc. Tak przynajmniej twierdził karczmarz. Dawidek jeszcze żadnego pojedynku nie przegrał. Bynajmniej nie na śpiewanie. Barman, nalej kolonii! Dawidek dziś wysiada. Dziś wieczór rozstrzygnie się, kto jest największym lalusiem, to znaczy śpiewakiem w tutejszej okolicy. Michałek łyknął coli i ruszył w kierunku sceny. Dawidek rozpoczął swój występ. Śpiewał o kanciarzach, szulerach, bandytach i złodziejach, czym najwyraźniej zaskarbił sobie przychylność widowni. Rozradowany tłum skandował jego imię, wznosząc do góry toast. Niech żyje Dawidek, nasz cudowny chłopiec! Niech żyje! Przyszła kolej na Michałka. Rozpoczął pieśń o rycerzu, co panny ratował. Konia w galopie nie żałował, a zbójów w gęby pałował, bo miecza żałował. Michałek poczuł prawdziwy zew. Szarpał struny jak oszalały. Na pieśń nie reagował nikt, bynajmniej niezbyt życzliwie. Tylko jeden jegomość w kącie zdawał się słuchać pieśni Michałka. Któż to mógł być?
Michałek wskoczył na stół. Wywijał. Pląsał jak panienka albo kozica. Lutnią wywijał. Był w transie. Popis życia dziś wieczór odstawiał. Nagle stolik się zachwiał, wytrącając Michałka z równowagi. Tak nim zakręciło, że wykonał piruecik. Niestety w czasie tej akrobacji twarz Dawidka spotkała się z lutnią Michałka. Oj, to będzie bolało. Dawidek leżał twarzą w podłodze i raczej nie podziwiał zapachów tutejszej posadzki. Na sali zapanowała cisza. Było słychać tylko płaczliwy głos Michałka. Ciszę przerywał raz po raz szczęk wyjmowanego żelastwa. Wpadłeś, bratku. Nikt nie będzie bił w gębę naszego misiaczka. Jesteś trup, koleżko. Sytuacja wydawała się beznadziejna. Michałek rzucił się do ucieczki, a zbóje za nim. Wtem z rogu izby poleciał kubek i miska, perfekcyjnie trafiając w głowę dwóch bandziorów. Nieznajomy wyskoczył jak kozica, wbijając twarz jednego z bandytów w stolik. Odbijając się wysoko, leciał w kierunku wyjścia. Chwycił Michałka za rękę i susem skoczył do drzwi. Zdążył jeszcze rzucić złotą monetę barmanowi. Na zewnątrz czekał koń. Taki zwykły czarny koń, obładowany rycerskim rynsztunkiem. Nic sobie nie robił z wrzawy pochodzącej ze środka. Pił wodę, skubał sianko. Obaj wskoczyli na rumaka i pognali przed siebie, zostawiając za sobą zgraje żądnych krwi bandziorów. Dokąd teraz poniosą ich kopytka?